Dzień doberek, papam, jestem dzisiaj sam, ale mi się zrymowało. Mamy dzisiaj dzień nagraniowy, więc tradycyjnie moja kochana żonka nagrywa i nie zdążyła się pozbierać. Ja tradycyjnie od rana musiałem biegać, ale stwierdziłem, że się z wami spotkam, bo dzisiaj jest taki dzień. Nie wiem, czy wiecie, jaki jest dzisiaj dzień, ale takim, że no ja się ubrałem trochę, troszeczkę pod ten dzień, ale troszeczkę i stwierdziłem, że się jednak z wami spotkam, bo, bo mam przygotowane co nieco, nie? Także <laughs> dzień dobry Państwu, trochę nad, tego nadwyrost, chyba że Państwo liczymy jako wszyscy, którzy tu jesteśmy, ale dzień dobry Katarzyna, jest Batka, dzień dobry, jest Daria, dzień dobry, Aldonka się delikatnie spóźniona jak na siebie, dzień dobry, jest Weronika z serduszkami, dzień dobry, słoneczny dzień, witam Maria. A rzeczywiście bardzo ładny dzień jest, bo ja dzisiaj nagrywam z domu. Dosłownie za mną mnóstwo książek różnego rodzaju. Tak się jakoś ustawiłem, żebyście mieli cokolwiek w tle, nie? Jaka temperatura u was, bo u mnie trzy stopnie. To nie, to nie wiem ile jest, ale musi być super, bo nawet nie odczułem, żeby było jakoś dziwnie. Więc musi być kilkanaście stopni co najmniej. Witam serdecznie, pozdrowie Ania. Jeszcze sobie tutaj włączę jedną rzecz. Ewa pozdrawia, dzień dobry, Bożenka wszystkich wita, Walentyna, Dorota, dzień dobry, Maria, dzień chłopaka, o właśnie, dzień chłopaka i do tego zaraz wrócimy, dzień chłopaka, wszystkiego najlepszego, dziękuję. <laughs> Dzień dobry Katarzyno, wszystkiego najlepszego, <laughs> dziękuję. Na dzień dobry panie Marku, tak jest, no dzień dobry, no dzień dobry pani Paulinko. Jest Sylwia, dzień dobry, Krystynka jest również, dobra. Słuchajcie, no to przechodzimy, mam nadzieję, że mnie widzicie dalej, bo ja muszę dzisiaj pracować z jednego, z jednego sprzętu. Także no mamy trzydziestego września, dwieście siedemdziesiąty czwarty dzień roku, no i mamy przede wszystkim Dzień Chłopaka, tak? Ja tak sobie myślę, że gdybym zapomniał o Dniu Kobiet, To daliby mi to tak znać, poznać, że ja bym pamiętał na drugi raz już od stycznia, ale o Dniu Chłopaka nikt nie pamięta. Przynajmniej u mnie. Może dlatego, że Dzień Chłopaka to podobno jest Dzień Młodego Chłopaka, a ja już pod tą kategorię nie podlegam. Ale jaki tam jest jakiś Dzień Mężczyzny, bodajże dziewiętnastego czy któregoś listopada, amerykańskie święto, tam też nikt tam nie pamięta, nie? Więc chyba, no nie wiem, no trzeba by było coś z tym zrobić, bo, bo to jest jakaś straszna rzecz. O Dniu Kobiet nie wolno zapomnieć, a nawet nie śmiałbym, a tu co? E, dobra, w każdym bądź razie Dzień Chłopaka dzisiaj jest, Międzynarodowy Dzień Tłumacza dzisiaj jest, jest dzień, Światowy Dzień Copywritera. Copywriterzy są ci ludzie, co piszą te teksty przede wszystkim na stronę internetową dla was, żeby wam się to lepiej czytało. Dzień Archiwisty, Polski Dzień Muzyki Country. A nie wiem, czy wiecie, gdzie jest zaraz po Mrągowie najlepszy festiwal country w Polsce. Napiszcie, ja będę czytał dalej. Czy wiecie, gdzie jest po, zaraz po Mrągowie drugi najlepszy festiwal country w Polsce? No. Międzynarodowy Dzień Podcastów dzisiaj jest. Podcasty, gdybyście nie wiedzieli, są takie, ja to nazywam radio na życzenie, czyli generalnie można sobie włączyć w każdym momencie jakąś audycję. Są twórcy. Ja kiedyś też miałem kanał podcastowy na temat, na temat psiaków. Może trzeba do tego wrócić, bo to było przyjemne, kiedy się z kimś człowiek spotykał i nagrywał swój własny głos. Zobaczymy, nie? Cytat dnia. Co należy robić po upadku? To, co robią dzieci. Podnieść się. Okej, patrzę, co wy tam jeszcze piszecie. Dzień dobry, Papacki, dzień dobry, Krystyna, witam. Marzena, witam wszystkich. <laughs> Dario, dziękuję. Dzień doberek, dobra, dzień dobry, Papatki. Jedziemy. Słuchajcie, dzisiaj mam taki odcinek, bo jest poniedziałek, więc tam gdzieś miało być, um, miało być zawsze o olejkach, o olejkach eterycznych. No i tak mam olejki dla dwojga, czyli wspólna aromaterapia. E, <laughs> czekajcie, panie Marko, to pan obchodzi Dzień Mężczyzny dziewiętnastego marca. No, ja w ogóle nie obchodzę, bo nikt o mnie nie pamięta. No, dobra, nieważne. A co wy jeszcze piszecie? Gdzieś na Mazurach? Nie, na Mazurach nie jest drugi najlepszy <laughs> festiwal country. Czekajcie, grzyby pozbierane bliżej Wolsztyna było więcej. Być może, myśmy trochę tych grzybów nazbierali, wystarczyło, nie? A i tu Walentyna odpowiada, dobrze, że u nas w Wolsztynie jest drugi najlepszy festiwal country, także jak jesteście miłośnikami, e, miłośnikami, no Mrągowo zawsze pierwsze było i najstarsze, ale jak jesteście miłośnikami country, to zapraszamy do Wolsztyna za rok, bo, bo, bo ja się nie znam na tej muzyce, ale ludzie tam się świetnie bawią, nie? No. A, ale nie mogę tam za bardzo z psem chodzić, ponieważ tam mnóstwo mężczyzn chodzi z takimi kitami lisimi. No i mój pies miałby ochotę zapolować, nie? Oż, dobra, ale do tematu. Słuchajcie, jak swego czasu doktor Kuchowicz zrobiła na naszych szkoleniach wykład nieobowiązkowy pod tytułem Afrodyzjaki, rośliny miłości, coś w tym stylu. I wtedy <laughs> w Jarocinie, no nie, nie, bynajmniej nie. <laughs> I wtedy na tym wykładzie zabrakło miejsc do siedzenia. A że był ciekawy. No jak się okazało, że wykład był bardzo ciekawy, ale nie miał nic sobie z romantyczności, nie miał nic sobie z, z erotyczności, czy z erotyki, czy z coś w tym stylu, nic w tym stylu. To była, <laughs> to była chemia, biochemia i pokazanie, że większość rzeczy to są procesy biochemiczne i, i zdrowotne czasami, które trzeba jakoś tam opanować, nie? Oczy tyle. Proszę pozdrowić panią Renatkę. Za chwilę będę widział, wy ją też będziecie widzieć, nie? Dzień dobry, Celinko. I w każdym bądź razie trochę wtedy nam opadły skrzydełka, bo myśleliśmy, że pani doktor zrobi taki wykład, wiecie, fajny, jakiś taki o, mięciutki, a tu nie. Dalej, kiedyś swego czasu kupiłem taką książkę praktycznie niedostępną na rynku, strasznie droga była, Rośliny miłości, afrodyzjaki wczoraj i dzisiaj. I tam, słuchajcie, tam też nie ma obrazków takich, wiecie, których by się człowiek spodziewał, a za to są tabelki, jest mnóstwo różnych informacji na temat różnych roślin działających w różny sposób, żeby mogły zostać nazwane roślinami miłości. Tam też nie ma niczego takiego, wiecie, co by się człowiek spodziewał, tylko jest tam taka wiedza zielarska, nie? Więc, <laughs> więc yy, u mnie będzie trochę więcej czegoś innego, ale zobaczymy, trochę to będzie wyglądało jak prezentacja sprzedażowa, bo ale zaraz zobaczycie, nie? No Beata <laughs> pisze, to żarcik z tym Jarocinem. No, no Jarocin to, to ja uwielbiam, nie? Proszę pozdrowić całą ekipę Papatki. Jak znam życie, oni i tak podglądają, nie? Ale pozdrowię oczywiście. Dobra, jedziemy z koksem. Czekajcie, mi się tu już pierwszy slajd, slajd, zaraz już wrzucamy te slajdy. Moment, jak to zrobić? O, jestem, jestem, jestem. Zrobimy tak, zobaczymy, czy nam pójdzie w ten sposób. Wybrałem dla was trzy mieszanki. Dlaczego mieszanki? Bo tych olejków eterycznych dla dwojga, i tak je nazwijmy, bo jest godzina w końcu dziewiąta trzy, więc inaczej tego nazywać nie można. Jest mnóstwo. Zresztą zobaczycie, z czego są zrobione te mieszanki, to się zaraz zorientujecie, co ewentualnie możecie kupować z pojedynczych składników, pojedynczych olejków, żeby sobie również poprawić humor i, i, i co nieco, nie? Ale ja wybrałem dla was trzy mieszanki, które są na ten, na ten dzień chłopaka, nie? Żebyście wiedzieli. Ale jeżeli jesteście w związku jednopłciowym, to, to ustalcie. Zresztą to nie ma żadnego znaczenia tak naprawdę, bo te olejki działają na wszystkich, tak? No i wybrałem olejki, które tworzą tą wyjątkową atmosferę, które wspierają emocjonalną więź oraz budują bliskość. I, i oczywiście olejki nie załatwią wszystkiego, tak? Jeżeli tam przez dwadzieścia lat kłócimy się z mężem, no to jeden olejek niczego nie zmieni, ale zapach, który on jakby wyda, wydala, wydziela, czy roznosi się zapach, powoduje, że prościej dojść do pewnych rzeczy i łatwiej przełamują się pewne bariery, tak? Łatwiej jest porozmawiać i to się wszystko dzieje w backgroundzie, tak? Czyli generalnie rzecz biorąc, my nawet o tym nie pamiętamy i nie wiemy, dlaczego coś się dzieje. No. Jak idziecie do dentysty, tam też są odpowiednie zapachy, żebyście się nie denerwowali. Wchodzicie do sklepu, są odpowiednie zapachy i to mniej więcej działa tak samo, nie?
Także przedstawiam tutaj y, trzy, czekaj, zanim przedstawię jeszcze, jeszcze moment, moment, moment. A widzicie, to są dziewczyny, które się znają na temacie, bo tu pisze, zamiast do Jarocina z, z Lisią Kitą, to pojechalibyśmy w Glanach, tak, no okej. No oczywiście w Glanach, witam wszystkich, Olu. Czekaj, tu jeszcze Mirka pisze, że wszyscy byli na grzybach, jesień jest piękna, grzybów sporo w lasach, a mi się udało nawet znaleźć czarcie żebro w środku lasu, Boże. Pięknie to wyglądało. Dobra, słuchajcie, nie czytam, bo nie przejdę. E, czyli wybrałem dla was trzy takie mieszanki, oczywiście od Oilo, Bio, Amore, czułe zmysły, czuły, czuły dotyk oraz bliskie spotkania, tak? Czyli każda z tych kompozycji ma uniwersalną takie, jest uniwersalną taką mieszanką, ma swoje właściwości, które wzmacniają relacje, uczucia i zmysłową atmosferę, tak? I zobaczcie, nie mam w ręce, bo jestem w domu, ale dlatego zrobiłem wam te przepiękne, te przepięknie proste grafiki, żeby zobaczyć, o których olejkach mówimy i ewentualnie móc je zamówić. Zobaczcie, z czego składają się Amore, tak, czyli czułe zmysły. No, przede wszystkim, słuchajcie, są olejki, które dają takie łącznie działające, dają taki słodki, kwiatowy, taki ciepły zapach, tak, taki ojej, przytul mnie misiu, nie? I macie w środku olejek, właściwie mnóstwo olejków, które są znane z takich właściwości, z takich właściwości yy, miłościolubnych, jakby to nazwać. Czyli mamy olejek liangowy, mamy paczulowy, mamy lawendowy, mamy pomarańcze, mamy jaśmin, mamy drzewo sandałowe. Jeżeli kiedykolwiek wąchaliście któryś z tych, z tych olejków, to wiecie, że właściwie każdy z nich się nadaje osobno, więc wyobraźcie sobie, co robi ta mieszanka, nie? A według, według aromaterapeutów, specjalistów, oni mówią, że ona balansuje energię męską i żeńską. I tu się rozwodzić jakby nad tematem nie będę, bo, bo do tego trzeba jakby dojść samemu. Wyczula zmysły i wzmacnia doznania zmysłowe. Pomaga w przełamywaniu wstydliwości i oziębłości. Uwalnia od, od nadmiernej racjonalności, budząc zmysłowe pragnienia. Zaraz będzie pokazane, jak tego używać, ale tam na pewno w jednym z tych metod zapomniałem dodać, że oczywiście można to w oleju bazowym na nadgarstki sobie dać, czy, czy za łóżka. Będzie świetnie działać, nie? No, ale napisałem za to, że można oczywiście dyfuzować w pokoju. Taka tajna broń, nie? E, rozcieńczyć osiem kropelki w oleju bazowym, zastosować na skórę stopy, nadgarstki, plecy. Patrzcie, napisałem, nawet zapomniałem o tym. Można oczywiście zrobić sobie fajną taką kąpiel w, w oleju bazowym lub przy pomocy soli Epsom. No i tylko, że jedną rzecz, o której trzeba pamiętać, to jest to, że tam znajdują się olejki cytrusowe, a to oznacza, że jak ktoś ma skórę bardzo wrażliwą, to po zastosowaniu, żeby jednak przez siedemdziesiąt dwie godziny na żadne solarium, na jakieś duże słońce nie wychodził, nie?
No i okej, no i mamy drugi z tych, z tych czuły dotyk, słodki, trochę balsamiczny bardziej, tak, z nutą taką drzewną, gdzie w skład wchodzi palo santo, który uwielbiam, pomarańcza sycylijska, kadzidłowiec, który uwielbiam, <laughs> lawenda wysokogórska, geranium czy jaśmin. Już zupełnie inny, inny, inny zapach, zupełnie inny zapach i, i co ten olej w ogóle robi, tak? No on ułatwia odprężanie i kontrolę emocji. Um, wspiera budowanie takiej bliskiej relacji opartej na zaufaniu i wzajemnym e, wsparciu oraz sprzyja równowadze emocjonalnej i duchowej, tak? Także kolejny fajny taki olejek, który można zastosować i, i poczuć się zdecydowanie lepiej, tak? Jak się tego używa? Bardzo podobnie jak olejek poprzedni, tak ci możemy w dyfuzorze rozpylić tam trzydzieści cztery na trzydzieści czterdzieści minut, a najlepiej przed spotkaniem jeszcze, żeby tam w, w, w tym pomieszczeniu idealnie się tutaj nam zrobiło. Tak możemy również się w tym wykąpać zgodnie z zasadami, które opisałem tutaj. Możemy to również rozcieńczyć w oleju bazowym i albo sami sobie, albo przez masaż. No i, i, i pamiętajcie, że, że pomaga to zmniejszyć również stres, więc jak przy okazji przywraca optymizm, łagodzi napięcie, tak? A z masażem to zdecydowanie działa lepiej, tak? Czyli, czyli jeżeli sobie zrobicie masaż, automasaż również, chociaż mniej przyjemny, nie? Niż, niż prawdziwy masaż, to będziecie mieli bardzo fajną terapię antystresową, tak? No i trzeci olejek, bliskie spotkania, znowu taki słodki, kwiatowy, balsamiczny. Jak sami widzicie, drzewo sandałowe to każdy zna, więc wie jak pachnie, lawenda każdy wie, wanilia, czyli dodaje nam tu jeszcze słodkości, słodka cytryna, bergamotka, kwiat gorzkiej pomarańczy. To wszystko w jednej buteleczce, bardzo ładnie pachnącej. Sprzyja budowaniu znowu głębszych relacji emocjonalnych, idealnie wspiera wsparcie dla singli i par szukających nowych związków lub pogłębienia obecnych. Wiemy, że w naszej społeczności są również osoby, które całkiem niedawno poznały nowego partnera. Są osoby, które odświeżyły pewne znajomości. Są osoby, które, są osoby, które są w długoletnich związkach. Tych chyba jest najwięcej, nie? Napiszcie, chociaż nie piszcie, bo ci, co mają nowych partnerów, to może nie każdy chce się przyznać. Ale ci, co są w długoletnich związkach, nie napiszą, że jestem. Tam też wymagane jest, żeby co jakiś czas ten, ten, żeby było miło, przyjemnie i wesoło, a jest chyba łatwiej, bo tego partnera znamy już od lat, nie? Także tak sobie to wyobrażam, nie? Jak się stosuje bliskie spotkania, no nie będziemy tutaj się zbytnio rozwodzić, bo to już wszystko wiecie, tak? Czyli możecie jeszcze raz albo rozpylić, albo zrobić z tego perfum taki na oleju, Nomen omen, jak wychodziłem, Renata nagrywała na YouTube'a taką e, króciutki odcinek na temat tego, jak zrobić właśnie taki, taki olejek z, z, z olejkami eterycznymi, bo wydawałoby się, że jest to bardzo proste, bo jest, ale nie każdy sobie jakoś może to wyobrazić, więc nagraliśmy, tam nagrywamy taki, taki specjalny odcinek, nie? Pamiętajcie o tym, żeby te olejki przechowywać w ciemnym, chłodnym miejscu, z daleka od źródła ciepła i światła słonecznego, ponieważ one są lotne, więc zakręcacie te buteleczki, aby one nie straciły swoich właściwości. Standardowo trzymamy z daleka od dzieci i zwierząt i nie stosujemy olejków bezpośrednio na stronę, tak? Dlaczego te, a nie inne? Bo te olejki po prostu przede wszystkim naturalny produkt z Polski. Firma jest z Polski, bo oczywiście olejki są wytwarzane na całym świecie, bo inaczej się tego nie da. Esencje tworzone są przez chemików, ale nie mówimy o chemikach, takich chemicznych esencjach, tylko mówimy o naturalnych esencjach tworzone przez chemików, którzy znają się na aromaterapii, tak? Bo wszystko, cały świat jest chemią. Tak jak cały świat jest matematyką, tak cały świat jest chemią, tak? No i te, te produkty są tworzone według zasad zrównoważonego rozwoju i polityka. I teraz ja wam nie odpowiem, bo mój angielski jest słaby, cruelty free. W każdym razie chodzi o, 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 o wolne od okrucieństwa. Tak? Nie jestem najlepszy w żadnym <laughs> języku, ani łacinie, ani, ani angielskim, więc, więc chodzi o to, że to jest robione w taki sposób, żeby, żeby było dobre dla ludzi, dla zwierząt, dla planety, a poza tym cały czas pamiętamy o tym, że te olejki są wytwarzane, są brane z farm ekologicznych, tak? Więc podsumowując, nie uciekliście, bardzo się cieszę, zaraz zobaczę, co piszecie. Czyli i amore, i czuły dotyk, i bliskie spotkania to idealne kompozycje dla par, które chcą pogłębić swoje emocjonalne i zmysłowe więzi. Każda mieszanka ma unikalne właściwości i zastosowania, które można dostosować do różnych okazji i potrzeb i tak naprawdę można je sobie wymieniać. Bezpieczne stosowanie, jak tu ładnie napisałem, olejków i odpowiednie przechowywanie to klucz do ich pełnego wykorzystania. Także gdzie możecie je kupić? Ci, co są pierwszy raz albo wpadli tu przez przypadek i się zastanawiają, co jakiś facet opowiada o olejkach miłosnych, to zapraszamy na sklep papatka kropka p l. Można skorzystać również z telefonu, on będzie czynny za około trzydzieści minut. Można też wejść na codziennego live'a na Papatce lub napisać do nas oczywiście na Messengera, tak? I to są nasze kanały do Was do dotarcia. Co wy tu piszecie? A tu Ola się wita. Aha, zgadza się. Ma trzydzieści jeden lat, zobaczcie, ile mamy ludzi w stałych związkach. Kasia trzydzieści jeden lat, Marzena trzydzieści dwa lata, Walentyna dzisiaj trzydzieści pięć lat w małżeństwie. To wszystkiego najlepszego. Ja myślałem, że dwadzieścia pięć lat to już naprawdę mamy sporo. Jakby ktoś mi pięć lat po ślubie powiedział, że my przeżyjemy dwadzieścia pięć lat razem, to bym powiedział książki fantastyczne na tamtej półce, nie? Ewka czterdzieści trzy lata w małżeństwie, zobaczcie, Barbara trzydzieści dziewięć. Tu Grażynka wysyła serduszka.
No i, aha, dziękuję bardzo, dziękuję. Już czterdzieści sześć lat, słuchajcie, Elżbieta. Ja zawsze myślałem, że ja nie jestem tradycjonalistą, ale czym dłużej żyję na tym świecie, to chyba bardziej uważam, że jestem. Więc y, długoletnie związki to jest coś chyba, nad czym powinniśmy budować ten świat, bo, no bo po co tam skakać z kwiatka na kwiatek? I to męczące i, i tak jakoś, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale może się nie znam, może się po prostu robię starszy, nie? E, albo dojrzalszy. Agnieszka sześć lat już po ślubie, proszę, też już piękny wiek, nie? Monika trzydzieści lat. A czekajcie, Beata sobie podliczyła, podliczyła sobie tu razem, dziewięć, ale co, dziewiętnaście lat chodziliście ze sobą trzydzieści dziewięć lat małżeństwa? To jest niemożliwe chyba, nie? Czy jak to tam, bo to trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt osiem lat razem, czy jak? Czy mam dziewiętnaście lat plus trzydzieści dziewięć? Bo tak czy siak to jest fenomen, jakieś trzydzieści dziewięć lat małżeństwa. To jest coś, coś pięknego. E, więc co tu dalej wam powiedzieć? Nie ma co się tu rozczulać. Cieszę się, że tylu was jest, co jednak w tych stałych związkach są. A jak się komuś nie udało, no to życzę tylko szczęścia, żeby następnym razem się udało. Aczkolwiek nie wiem, czy wy macie tak jak ja, ale mam wrażenie, że wszyscy ludzie są bardzo podobni, tylko trzeba znaleźć takich, którzy są bardziej podobni do nas niż, niż inni, nie? I wtedy wszystko jakoś tam wychodzi. Albo właśnie trzeba, można trafić na gorszą połówkę. Można. Albo trzeba, kwestia jest tego, czy sobie na pewne rzeczy pozwalamy i odpuszczamy, ale to nie o tym, nie o tym, nie o tym. Ja nie oceniam. Różnie bywa w życiu. Nigdy nie zawsze było usłane różami i nie zawsze jest, więc trzeba po prostu czasami, no wiecie, co ja mam, co ja mam wam powiedzieć? Nie wiem, czy jestem najlepszym przykładem do tego, żebym cokolwiek mówił, więc się po prostu przemknę, nie? Krystyna, czterdzieści trzy lata razem, oj, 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 oj. Czekaj, Mirka, trzydzieści cztery. My i rodzice pięćdziesiąt pięć lat razem. Oh my god, nie? Trzeba się dobrze dopasować, tak. Gratulacje dla długodystansowców, aha, latawcom bezpiecznej bazy. O, jak pięknie powiedziane, nie? Dzień dobry, jak grzybki. My też wczoraj na grzybach, potem obróbka do drugiej w nocy, ledwo żyję dziś. Jasia, no myśmy tak dużo tych grzybów nie mieli. Znaczy moja żona sama uwielbia sobie je tam robić, nie? Więc, więc ja nawet nie muszę. Ja uwielbiam zbierać grzybów, ale obrabiać to już nie bardzo, nie? Słuchajcie, tutaj jest Małgosia, trzydzieści trzy plus sześć, czyli trzydzieści dziewięć lat. Boże, moi rodzice trzydzieści, pięćdziesiąt dwa lata. Piękne, piękne to są rzeczy. Dobra, kochani, nie będziemy przedłużać. Jutro, a, to ja powiem, bo moja żona znowu pewnie zapomni. Jutro poranek z papatką powinien się odbyć normalnie, nie? Z żoną. Chyba się pokłócimy, bo dzień nagraniowy to jest u nas dużo napięć, bo tu od rana coś się dzieje, coś nie wychodzi, coś się tam ciekawego dzieje, ale powinno być w porządku i my wyjeżdżamy, we wtorek wieczorem wyjeżdżamy do Zakopanego.
Po co tam jedziemy? Nie wiem, bo według prognoz ma lać cały tydzień, ale jedziemy z takim, z takim yy, troszeczkę odpocząć z ludźmi, których znamy też od lat, więc sobie jedziemy. Więc czy poranki z papatką od środy będą? Nie wiem. Liczę na to, że będą, może będą bardziej takie life'owe, live, live, life'owe, nie? Takie, że o życiu, ale zobaczymy, nie? W każdym razie, gdyby nas jakimś cudem nie było środa, czwartek, piątek, to wy już tu wiecie o tym, że nas nie będzie, bo nas po prostu nie ma, bo siedzimy gdzie indziej i wtedy zaglądajcie na relacje, bo na pewno na relacjach się tam będzie działo, nie? O, czyli tyle, nie? Miłego dnia chłopaka, dziękuję. <laughs> Pozdrawiamy to wszystkich serdecznie, porelaksuję. A że dla mnie, tak, dobrego wypoczynku. No tak, znaczy my znowu mamy, wiecie, z moją żoną będzie różnie, bo teraz ja bym pochodził, nawet, nawet jak jest leje deszcz, to ja bym poszedł w góry, moja nie pójdzie, ale ja ją całkowicie rozumiem, tylko żeby ona mi pozwoliła iść, nie? No, odpoczynek się należy, odpoczywam obowiązki, no. Ja będę w sobotę, może się spotkamy. No, trzeba nas szukać, chociaż w sobotę to ja zawsze uciekam z tych głównych miejsc, bo tam jest wyjątkowo głośno. No ale może pani, znaczy myślę, że nikt nie odczyta wiadomości prywatnej, ale może będziemy mieli to szczęście, jakbyście byli w Zakopanem, podejdźcie, naprawdę lubimy się z wami spotykać i, i to jest coś fajnego, nie? Aha, czekaj, czekaj, co tam Małgosia pisze? Znam pary takie, ale, no, tak, no, ale, ale tak na pozytywnie, lepiej krótko i zmiana na całość. Jeszcze raz. Znam pary takie, ale tak na pozytywnie, lepiej krótko i zmiana na całość i się odnaleźć. Oj, chyba nie rozumiem przekazu. Mhm. A, czekamy na super relację z Zakopanego zalanego. Znaczy z góry pada, nie to, że tam jest powódź, nie? Okej, dobra, bo przedłużam niepotrzebnie. Trzymajcie się zdrowo, miejcie naprawdę dobry dzień. Tu ktoś, kto pierwszy raz tutaj jest i nie wie, jaki jest telefon do papatki, to właśnie wrzucam. Bardzo dziękuję, że byliście ze mną, a, a nie uciekacie na widok, że jestem tylko ja, nie? Bo wtedy łatwiej się mówi. I w ogóle bardzo się cieszę, że jesteście i trzymajcie się. I jeszcze raz miłego dzionka życzę i ja również i wszystkim. I co? I uciekamy i widzimy się jutro z rana. Transmisje sprzedażowe myślę, że będą klasycznie, mimo że troszeczkę będziemy po tej firmie u nas biegać. Tak? Więc trzymajcie się i do zobaczenia. Hej.